Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Będzie to film gadany, film zadedykowany dla tych z Was, którzy planują wyjazd do Włoch. Wyjazd do Włoch autem, czy samolotem, czy na weekend, czy na całe wakacje. Będą to praktyczne wskazówki dla tych z Was, którzy planują wyjazd na kilka dni, na tydzień, na wakacje czy na weekend. Zbiór rzeczy, które powinniście wiedzieć, zanim przyjedziecie do Włoch. To zaczynamy. Zacznijmy od tego, że jeśli przyjedziecie autem do Włoch, to musicie uzbroić się w cierpliwość. We Włoszech, mimo że wszyscy zdają te same egzaminy prawo jazdy, to na drodze wielokrotnie myślałam, że tych prawo jazdy tak naprawdę nie mają. Przemyślcie też dobrze wynajem samochodu. Jeśli macie fajne auto, nie macie cierpliwości albo dużej wprawy, to odradzam Wam przemieszczanie się samochodem w Mediolanie, w Rzymie i co najgorsze w Neapolu. Mieszkam we Włoszech od 20 lat i wciąż zaskakuje mnie to, jak prowadzi się właśnie w dużych miastach. Nie możesz się zatrzymać, żeby przemyśleć, gdzie skręcić nawet 2 sekundy, bo już zostaniesz strąbiony. Pamiętajcie, że klakson we Włoszech jest używany na porządku dziennym. Dodatkowo w wielkich miastach i nie tylko, w mniejszych również, są piesi, rowerzyści, hulajnogi i motory. Będą Cię wyprzedzać z lewej, z prawej strony, z przodu, z tyłu. Naprawdę trzeba mieć oczy szeroko otwarte, żeby nie spowodować żadnego wypadku. Jeśli zauważycie, że ktoś w aucie wymachuje rękoma, no to na pewno będzie to Włoch, który właśnie przeklina. W dużych miastach, jak i w Polsce, tak i oczywiście we Włoszech, są ogromne korki. Jest też strefa ZTL, to strefa Zona Traffico Limitato. Strefa, do której nie możecie wjechać, jeśli nie jesteście mieszkańcami danego miasta albo nie macie specjalnych upoważnień. Także wielokrotnie opłaca się zostawić auto gdzieś na obrzeżach miasta i dojechać środkami transportu. Uwaga! Środki transportu też rządzą się tu swoimi prawami. Jeśli jesteście nauczeni punktualności i widzicie, że autobus ma przyjechać o 14, nie zdziwcie się, że ten autobus albo w ogóle nie przyjedzie, albo przyjedzie nawet 15-20 minut spóźniony. Wiadomo, że punktualność to nie jest mocna strona Włochów. Zanim wyjedziecie do Włoch, zorientujcie się, czy w danym regionie, do którego się wybieracie, nie ma jakichś takich dodatkowych ulg dla turystów i mieszkańców. Tak na przykład jest w Lombardii. Wystarczy wejść na stronę Io Viaggio in Lombardia. Musicie wiedzieć, że właśnie istnieje bilet, który upoważnia podróżowania po całej strefie Lombardii dla dzieci poniżej 14 roku życia gratis, a dla dorosłych w dużo niższych cenach. Bilet umożliwi Wam podróżowanie różnymi środkami transportu, jak pociągi, tramwaje, metra, autobusy, kolejki linowe czy nawet statki. Wystarczy, że wypełnicie formularz, który jest na stronie Io Viaggio in Lombardia I będziecie mieli go zawsze ze sobą z dowodem osobistym. Polecam zakupienie tego biletu przez apkę Treno Nord, bo tam nie musicie wypisywać codice fiscale, który mają wszyscy Włosi, ale obcokrajowcy nie. Pamiętajcie, że bilety są ważne 1, 2, 3, 5 dni, a nie 24 godziny. Więc jeśli go kupicie w poniedziałek o godzinie 17, to on będzie ważny tylko do 12 w nocy, nie do 17 we wtorek. Także warto go wtedy wykorzystać od rana do północy. Kolejną ważną informacją dla turystów są muzea gratis. Nie każde miasto, ale jest ich wiele. Na pewno zalicza się do niego Mediolan i Rzym. Oferują dla turystów i dla mieszkańców Domenica al Museo. W każdą pierwszą niedzielę miesiąca muzea państwowe i miejskie oferują bezpłatny wstęp. Jest to świetna opcja na zwiedzanie. Sama z tego skorzystałam z moją rodziną. Jak byliśmy w Mediolanie, mieliśmy już zakupione online bilety do Muzeum Novecento, które bardzo Wam polecam w Mediolanie. Przepiękny widok na katedrę Duomo di Milano. Nie mogliśmy zarezerwować daty i godziny, bo zazwyczaj kiedy kupuje się właśnie bilety online, to trzeba rezerwować godzinę i dzień, kiedy chcemy zwiedzić to muzeum. Na niedzielę, na którą planowaliśmy właśnie pobyt w Mediolanie, nie dało się zrobić rezerwacji. Postanowiliśmy mimo wszystko spróbować i było warto. Bardzo się zaskoczyliśmy, bo sama nie pamiętałam właśnie o tej opcji, kiedy właśnie pojawiliśmy się w tym muzeum i powiedziano nam, że dzisiaj wejście jest gratis. Oczywiście, jeśli chcecie pominąć kolejki, to warto przyjść rano, bo już po godzinie obiadowej, czyli po godzinie drugiej, kolejki będą naprawdę długie. Jeśli planujecie zwiedzanie jakiejś bazyliki, kościoła, czy w Rzymie, czy w Neapolu, czy w Rzymie, czy w Mediolanie, czy w jakimkolwiek innym mieście i jest okres letni, to pamiętajcie, że nie wejdziecie. Wiedziałam wielokrotnie, turyści musieli wrócić z powrotem, bo nie mieli nakrycia na ramiona i na kolana, od kolana w dół. Jeśli planujecie zwiedzanie jakichś świątyń, jakichś kościołów, to musicie pamiętać, że jest tutaj wymagany pewien ubiór, czyli albo ubierzecie już jakąś zwiewną sukienkę, coś, co zakryje Wam ramiona, coś, co nie będzie bardzo wydekoltowane. W okresie letnim we Włoszech sukienki świetnie się sprawdzają. Albo możecie wziąć sobie do torebki jakąś apaszkę taką bardzo lekką, przewiewną, niesyntetyczną, bo jak nie, to w okresie letnim będziecie cierpieć. I po prostu nakryć sobie ramiona. W wielu miejscach możecie kupić sobie takie plastikowe narzutki, ale uwierzcie mi, są bardzo nieprzyjemne, bo kiedy na zewnątrz jest bardzo gorąco, jesteśmy spoceni i na takie gołe ciało damy sobie taki plastikowy worek, no to mogę Wam zagwarantować, że zwiedzanie nie będzie już takie przyjemne. Jednym z podstawowych błędów, jaki popełniają turyści przyjeżdżając do Włoch, Myślenie, że Włosi wszyscy mówią w języku angielskim, tak jak jest w innych krajach. Nic bardziej mylnego. Oprócz dużych miast i oczywiście takich turystycznych miejsc, w mniejszych miasteczkach ciężko jest znaleźć osoby, które mówią w obcym języku. Po pierwsze, bo nie znają obcych języków, a po drugie po prostu nie chcą się ich uczyć, bo uważają, że kto przyjeżdża do ich kraju, powinien znać ich język. Także warto nauczyć się takich podstawowych słów. Kiedy wchodzimy do baru, do restauracji, mówimy buongiorno albo mniej formalne salve. Buongiorno to oczywiście dzień dobry, a salve to tak jakby cześć, ale nie jest to ciao, tylko coś pomiędzy właśnie formalną i nieformalną wersją. Oczywiście grazie, dziękuję, per favore, poproszę, bardzo proszę, ale nie w takiej formie, kiedy my coś robimy dla kogoś, tylko kiedy my prosimy, czyli per favore, posso avere un cappuccino, czy mogę prosić o cappuccino? Jeśli wejdziecie do baru, nie zamawiajcie caffè espresso, wystarczy powiedzieć caffè. Dla nich caffè to caffè espresso. Dopiero później, jeśli chcemy, by ta kawa była inna, czyli caffè macchiato, to znaczy kawa z odrobiną mleka, caffè lungo, to znaczy kawa espresso trochę dłuższe, ale nie spodziewajcie się takiej kawy naszej, bo ta nasza polska kawa długa nazywa się caffè americano. Il conto to znaczy rachunek. Dov'è il bagno? Łazienka. Gdzie jest łazienka? Dov'è il bagno? Scusi, to znaczy przepraszam. Jeśli wejdziecie do restauracji i chcecie zapytać, czy jest wolny stolik i chcecie zawołać kelnera, czy osobę, która tam pracuje, to musicie powiedzieć scusi. Tak samo jeśli siedzicie przy stole i chcecie poprosić o coś kelnera, to wtedy mówicie scusi. Jeśli w restauracji zamówicie pizzę, spaghetti i zaraz do tej pizzy cappuccino, to musicie wiedzieć, że będą na Was krzywo patrzeć. No chyba że jesteście w miejscu turystycznym, gdzie są przyzwyczajeni do dziwnych gustów, według nich dziwnych gustów turystów, wtedy nie będzie żadnego problemu. Ale odradzam Wam takie restauracje. Warto nie zatrzymywać się w pierwszej, lepszej restauracji, gdzie na zewnątrz są zdjęcia nawet dań. To są restauracje, które są nastawione dla turystów. Mogę Wam obiecać, że na pewno lepiej zjecie w takich mniejszych trattoria, mniejszych, nawet mogłabym powiedzieć brzydszych restauracji, gdzie zatrzymują się lokalni mieszkańcy. To, co mnie zaskoczyło na samym początku, jak przyjechałam do Włoch, to właśnie to, że bary czy restauracje nie są na takim wysokim poziomie jak u nas w Polsce. Nie mają pięknego zestawu, nie mają pięknych obrusów może, dekoracji. Mało która restauracja, do której wybierają się mieszkańcy, właśnie jest tak ładnie ozdobiona. Wielokrotnie w takich restauracjach nawet jest cerata, są stare ozdoby, ale wielokrotnie właśnie w takich restauracjach zjecie najlepiej. Jak już mówimy tutaj o restauracjach, to muszę Wam powiedzieć kilka słów o godzinach, w których Włosi jedzą. I są to godziny w których znajdziecie restauracje otwarte. Oprócz kilku restauracji turystycznych, wiadomo, że w Mediolanie, w samym centrum znajdziecie restauracje otwarte od rana do wieczora. Tak samo w Rzymie czy w innych większych miastach, ale jeśli chodzi o ich restauracje, o ich tradycje, to restauracje są otwarte i zamykane w określonych godzinach. Jeśli chodzi o obiad, to jest on serwowany od godziny 12 do 14, maksimum 15. Jeśli chodzi o kolację, jest serwowana od godziny 19 do 22. No w okresie letnim może się to przedłużyć do godziny 23. W innych godzinach nie zostaniecie obsłużeni. Wielokrotnie restauracje będą całkowicie zamknięte. Jeśli chodzi o napiwki, to kelner będzie liczył na napiwek, ale nie jest to obowiązkowe. Niech Was nie zmyli nazwa na rachunku coperto. Coperto to nie jest już naliczony napiwek, to jest opłata za miejsce i za to, co już znajdujemy na stole. Czyli dla obcokrajowców jest to dziwne, ale każda osoba płaci 2 euro, euro 50, 3 euro, 4 euro nawet za osobę. Tak po prostu jest to pierwsza rzecz, którą płacimy, która jest nam naliczana w restauracji. Za szklankę, za to, że przyniosą Wam grissini, że przyniosą Wam chleb, bo musicie wiedzieć, że Włosi uwielbiają chleb i chleb jedzą do wszystkiego. No może nie do pizzy, ale do jakiegokolwiek dania, czy to jest antipasto, czy to jest primo, czy to jest secondo, czyli antipasto, primo to jest pierwsze danie, czyli makarony, i secondo drugie danie, rybne, czy mięsne, czy warzywa, grillowane, czy fritto, czyli smażone. Zawsze dostaniecie koszyk chleba. I nie zdziwcie się, kiedy zobaczycie Włochów, którzy robią tak zwaną skarpetę, czyli biorą kawałek chleba i czyszczą cały talerz. To znaczy, że danie było dobre i chcą je wykończyć do samego końca. Uwaga na przejściu dla pieszych. I mieszkam we Włoszech od 20 lat i już się przyzwyczaiłam, że tutaj się prawie nikt nie zatrzymuje, kiedy są przechodni po prawej, po lewej stronie, więc trzeba naprawdę sprawdzać, bo to jest rzadkość, że ktoś się zatrzyma. Wręcz nawet jeśli wymusicie pierwszeństwo, to Was strąbią. Wielokrotnie się to zdarza. Zielone światło mimo wszystko, prawa, lewa strona, bo Włosi nie lubią się zatrzymywać, ciągle się śpieszą, wymuszają pierwszeństwo i po prostu nie mają takiej kultury, jeśli chodzi o pieszych. Jeśli chodzi o płatności we Włoszech, to warto mieć ze sobą gotówkę. W restauracjach możecie płacić kartą, tak samo w supermarketach czy w innych miejscach. Ale jeśli chodzi już o mercato, czy jakichś takich lokalnych sprzedawców, gdzieś jakaś bancarella, czyli jakieś targi, jakiś pchli targ, to tam wielokrotnie nie akceptują karty, trzeba zapłacić gotówką.
Warto mieć jakiś taki mały portfel, w którym trzymamy tylko drobne pieniądze, którymi płacimy, żeby nie pokazywać jakiegoś grubszego portfela i grubszej ilości pieniędzy, bo tak jak w każdym mieście turystycznym zawsze czyhają złodzieje. Jest tak w Mediolanie, jest tak w Rzymie, w Neapolu to już jest w ogóle masakra, uważajcie, co kupujecie, od kogo, bo też mi się zdarzyło, że ktoś mnie oszukał. Także oczy szeroko otwarte, plecak z przodu przed sobą, portfel najlepiej w kieszeni przed sobą. Uważajcie, jak używacie telefonu w metrze czy w jakimś miejscu, gdzie ktoś może do Was podbiec i Wam ten telefon niestety z ręki wyrwać. Tak samo jest też w innych turystycznych miastach. Pozytywną rzeczą we Włoszech jest to, że nie trzeba ze sobą zawsze nosić butelki wody pełnej. We Włoszech w wielu miastach, większych, mniejszych, nawet malutkich miasteczkach istnieją fontanny z pitną wodą. Świetna opcja właśnie w okresie letnim, kiedy bardzo chce nam się pić i mamy ochotę na taką rześką, świeżą wodę, bo w takiej fontannie napijemy się czystej, świeżej, bezpiecznej wody. Istnieją też takie bazy, gdzie możemy napełnić sobie butelki wodą gazowaną i niegazowaną i jest to darmowe. Każde miasto włoskie ma swoje mercato i określony dzień, w którym jest to mercato. Na przykład tutaj w Iseo jest to piątek, w Sarnico jest to czwartek. Nawet najmniejsze, malutkie miasteczka mają mercato, także zorientujcie się gdzieś w jakimś punkcie informacyjnym albo online w internecie znajdziecie na pewno informacje, gdzie odbywa się mercato w mieście, w którym jesteście. Tam możecie kupić wiele lokalnych produktów, w szczególności tych spożywczych. Niestety, jeśli chodzi o ubrania, no to już trzeba wyszukiwać, bo niestety teraz już coraz częściej na mercato możemy dostać rzeczy chińskie, nie takie made in Italy, ale jeśli macie czas, macie cierpliwość, to można znaleźć prawdziwe perełki. Jeśli chodzi o aplikacje, te, z których ja najczęściej korzystam, to oczywiście jeśli chodzi o transport, Google Maps jest najlepszy, doprowadzi Was czy na piechotę, czy autobusem, czy autem, docelowo do każdego miejsca, także wystarczy wyszukać sobie miejsce, do którego chcemy dojść i wszystko nam obliczy, łącznie z cenami biletów. Jeśli chodzi o rezerwację restauracji, nie zawsze, wielokrotnie po prostu dzwonię, bo już znam tutaj lokalne restauracje, ale jeśli Wy nie znacie i chcecie znaleźć opinię o danej restauracji, to polecam The Fork. Wielokrotnie możecie też znaleźć tam fajne oferty. Jeśli chodzi o bilety pociągów, to polecam Trenitalia. A jeśli chodzi o informacje dotyczące poszczególnych miejsc, co warto zobaczyć, gdzie pojechać, atrakcje w danym okresie, to oczywiście mój kanał albo strona internetowa Visit Italy. Wysoki sezon we Włoszech to oczywiście sierpień. Odradzam wszystkim turystom przyjazd do Włoch w sierpniu. To jest czas, kiedy wszystko jest zamknięte, większość Włochów wyjeżdża wtedy na wakacje. Co prawda to jest dobry moment, żeby zwiedzić na przykład duże miasta, Jak Mediolan, bo w Mediolanie może wtedy mieszkańców nie znajdziecie, bo jest zbyt gorąco i wszyscy wyjeżdżają na wakacje w góry albo nad morzem. Ale jeśli planujecie wakacje właśnie w tych dwóch centralnych tygodniach sierpnia we Włoszech, nad morzem czy w górach, to wiedzcie, że po pierwsze ceny będą bardzo wysokie i wszędzie będą tłumy. Dzień, który musicie sobie zapisać w waszym kalendarzu, to 15 sierpnia. Ferragosto. To dzień, w którym nie pracuje nikt, nawet szpitale. Teraz żartuję oczywiście, szpitale muszą być ciągle otwarte, ale żeby Wam się nie przyśniło, żeby się rozchorować w ten dzień, bo prawdopodobnie wszystko się bardzo przeciągnie, jeśli chodzi o pogotowie. Naprawdę to jest dzień, który Włosi świętują bardzo. Sklepy są zazwyczaj otwarte tylko do 12 po południu, bo wtedy kupujemy sobie chleb na jakieś grillowanie czy jakiś piknik ze znajomymi. Wszystko jest zamknięte. Restauracje są zarezerwowane już tygodnie wcześniej, więc jeśli chcecie wybrać się na obiad w dzień Ferragosto, to musicie zarezerwować wasze miejsce z dużym wyprzedzeniem. Warto zapoznać się z informacjami dotyczącymi miejsca, do którego jeździmy, bo każde miasto rządzi się trochę swoimi prawami. Jeśli chodzi o Rzym, to na przykład ostatnio przeczytałam, że wprowadził duże zaostrzenia i limity, jeśli chodzi o zwiedzanie Fontana di Trevi. Postanowiono wprowadzić zaostrzenia ze względu na to, że fontanna bardzo się niszczyła przez turystów. Dlatego teraz wprowadzono limit 400 zwiedzających jednocześnie. Zabronione jest siadanie na brzegu fontanny, jedzenie w jej obrzeżach i są wprowadzone godziny zwiedzania od godziny 9 do godziny 21. Również Mediolan ma swoje zaostrzenia. Jeśli natomiast wybieracie się do Mediolanu, to musicie wiedzieć, że od 1 stycznia tego roku został wprowadzony całkowity zakaz palenia tytoniu na zewnątrz, w tym na ulicach, parkach, placach, po prostu we wszystkich otwartych obszarach publicznych. Jest dozwolone tylko w miejscach, gdzie możecie zachować odległość 10 metrów od innych osób. Uwaga! Zapalenie w miejscach publicznych możecie teraz w Mediolanie dostać mandat od 40 do nawet 200 euro. Uwaga! Od 1 stycznia we Włoszech, w całych Włoszech zostały też zaostrzone prawa ruchu drogowego. Dla kierowców poniżej 21 roku życia, którzy nie mają prawo jazdy dłużej niż 3 lata, obowiązuje całkowity zakaz spożywania alkoholu, czyli limit jest zerowy. Dla pozostałych kierowców limit został obniżony do 0,5 promila we krwi. Zatrzymanie telefonu komórkowego w ręku grozi nam słony mandat, ale słyszałam też ostatnio od znajomego, że jest nam odebrany prawo jazdy. Nowe przepisy we Włoszech wprowadziły też zaostrzenia, jeśli chodzi o spożywanie leków. Nowe przepisy drogowe przewidują surowsze kontrole i kary, jeśli chodzi o prowadzenie Po spożyciu leków, które mogą wpływać na zdolność prowadzenia pojazdu. Dotyczy to leków zarówno tych na receptę, jak i nie. I niestety to prawo wzbudziło wielkie zamieszanie we Włoszech, bo nie wiadomo, czy możemy spożyć łyżkę syropu, który może wpłynąć na to, jak prowadzimy, bo na ulotce jest napisane, że po zażyciu tego lekarstwa nie powinno się prowadzić. Jeśli zostanie ten lek wykryty we krwi po sprawdzeniu, to niestety możemy dostać za to mandat. Także uwaga, jeśli spożywacie jakiekolwiek lekarstwa, na których na ulotce jest napisane, że nie powinno się prowadzić po zażyciu tego lekarstwa, bo tam powoduje Wam mniejszą reakcję czy jakąś senność, to lepiej z tego zrezygnować, bo jeśli spowodujecie jakiś wypadek albo weźmiecie udział w jakimś wypadku i we krwi wyjdzie, że taki lek spożyliście, to niestety mogą pojawić się jakieś problemy. To tyle. Mam nadzieję, że ten film był dla Was interesujący. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy jest coś, o czym zapomniałam, na co zwróciliście uwagę, będąc we Włoszech. Może nagram drugi odcinek. Zapraszam Was do zapisania się na mój kanał, jeśli jeszcze mnie oczywiście nie obserwujecie. I to tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Ciao a tutti!